W dzisiejszym odcinku będzie o filmie Fenomenie i jednocześnie też między innymi filmie kultowym. Przed Wami omówienie filmu Karate Kid z 1984 roku w reżyserii John G. Avildsena. I tak jak powiedziałem, Karate Kid jest filmem kultowym, ale też mówiąc szczerze, w przypadku tego filmu sądzę, że zdania na temat jego są mocno spolaryzowane. Część ludzi ten film lubi, a część, no delikatnie rzecz ujmując, nie za bardzo. Na pewno jest to też polaryzujący film w każdym bądź razie. Ja osobiście się zaliczam do tej pierwszej grupy, chociaż chłodno ten film analizując, to tutaj prawie każdy element byłby do poprawy. No może oprócz roli pana Miyagiego, którego legendarnie już wciela się Noriyuki Pat Morita. Być może jedynie ten element nie wymagałby korekty, ale pozostałe chyba jak najbardziej, bo i poprawić można by było reżyserię, scenariusz Roberta Marka Kamena, też gra aktorska dwóch głównych nastoletnich bohaterów, czyli Ralpha Macchio w roli Daniela LaRusso i Williama Zabki w roli Johnny'ego Lawrence'a. No, chyba wymagałoby na tamten moment lepszych umiejętności aktorskich, żeby jeszcze bardziej te postacie działały. Tak jakby do tego filmu podejść, chcąc go poprawić, no to prawie nie byłoby elementu, którego by poprawić nie trzeba było. Ale paradoksem jest to, że pomimo tego ten film ma taki vibe, taki klimat, że dla mnie nie sposób go nie lubić. Klimat tego filmu wynika też stricte z lat 80., z dekady, w której ten film był kręcony. Czy w tym przypadku nakreślenie przeze mnie fabuły jest znowu aż tak konieczne? No niby nie, no bo kto tak naprawdę tego filmu nie zna. Ale że już w praktycznie każdym moim omówieniu chociaż lekko fabułę danej produkcji nakreślam, no to tutaj zrobię tak samo. Film traktuje o losach nastolatka Daniela LaRusso, w tej roli właśnie Ralph Macchio, który przeprowadza się wraz z mamą do nowego miasta. No co za tym też idzie, trafia do nowej szkoły. Standardowo w tego typu filmach mających podobną tematykę nie ma on na początku kolegów, ale za to wpada mu w oko jedna z koleżanek ze szkoły, a jest nią Ali Mills, w tej roli debiutująca tym filmem na dużym ekranie Elizabeth Shue. To z kolei spowoduje, że Daniel stanie się wrogiem wspomnianego też już Johnny'ego Lawrence'a, byłego chłopaka Ali, który nie mogąc pogodzić się z tym, że znalazła sobie ona prawdopodobnie innego chłopaka, postanawia zrobić niemalże wszystko, żeby życie Daniela zmieniło się w istne piekło. A pomocą do tego będzie tytułowe karate.
Jak wam już kiedyś wspominałem w omówieniu zarówno kickboxera, jak i krwawego sportu, no ja jeśli chodzi o sztuki walki, to jestem kompletnie zielony. Dla mnie film z gatunku kopanych musi po prostu trafiać z klimatem, z w miarę ciekawymi bohaterami i te dwa elementy w sumie czasami mi wystarczają, żeby dany film z gatunku kopanego polubić. Karate Kid też wpisuje się w te wytyczne, ponieważ no, jakby nie oceniać tego i do ilu elementów można byłoby się, tak jak już powiedziałem, przyczepić, to te warunki w tym filmie są spełnione w sposób niezadowalający. Wracając jeszcze na krótko do fabuły, to Daniel, żeby w ogóle jakoś przetrwać tą ostrą konkurencję ze strony Johnny'ego, postanawia też karate trenować. Tylko jest pewien problem, nie ma go kto tego karate uczyć. A jeszcze dodatkowo okazuje się, że gdy Daniel sądzi, że w końcu znalazł odpowiedniego nauczyciela karate i odpowiedni dojo, czyli Cobra Kai, no to właśnie szybko okazuje się, że w tym dojo szkoli się także Johnny. A sensejem jest no istny wręcz psychopata John Kreese, tutaj bardzo dobrze grany przez Martina Kove'a. No i w tym beznadziejnym punkcie, w którym w pewnym momencie znajduje się Daniel, spotyka na swojej drodze mistrza. <laughs> Co tutaj dużo można mówić? Keisuke Miyagiego, który okazuje się być tak naprawdę mistrzem karate. Naturalnie mistrzem tego filmowego karate, a nie tego realnego, które podejrzewam i słyszałem takie głosy, że z prawdziwym karate to tutaj to ukazane w tym filmie niewiele ma wspólnego i jestem w stanie absolutnie w to uwierzyć. Powiedziawszy już oczywiście, że ekspertem nie jestem, to tym bardziej nawet. No i z momentem pojawienia się pana Miyagiego ten film dopiero nabiera cech dla siebie charakterystycznych, czyli jest jednym dla mnie z najlepszych filmów sportowych, sztuk walki i motywacyjnych, tak bym to nakreślił, ale też jednym z najlepszych filmów o relacji mistrz i młody uczeń. No to jest absolutna chyba czołówka dla mnie tego typu filmów. Podkreślam, mistrz i młody uczeń, bo nieraz zdarzały się filmy, gdzie jest jakiś rutyniarz, specjalista w jakiejś dziedzinie i kogoś trenuje. Tak, trenuje, ale już zawodnika czy postać, która już sporo w życiu przeszła i jest po prostu dorosła. Chociażby inny film tego reżysera od razu mi przychodzi na myśl, kultowy też, absolutnie genialny. Najlepszy film motywacyjny dla mnie w historii, czyli Rocky, gdzie mamy, wiadomo, Rockiego, Sylwestra Stallone, no i nieodżałowanego Burgessa Mereditha w roli Mika. Tamta relacja też jest cudowna. No i trzeba sobie powiedzieć też, że co jak co, ale John G. Avildsen miał patent na robienie filmów z bardzo dobrymi relacjami właśnie na poziomie mistrz i uczeń, czy trener i uczeń. No co by o tym reżyserze nie mówić, no bo jednak Avildsen to nigdy nie był chociażby bardzo dobry reżyser typu tak fachowy rzemieślnik jak Brian De Palma. Tutaj będę trochę wyliczał reżyserów z różnych gatunków. Nie wiem, Chris Columbus, Francis Lawrence, To nie był nawet tego pokroju reżyser. To po prostu był reżyser tak naprawdę dwóch filmów. Właśnie tego, no i Rockiego. Genialnego, po prostu cudownego filmu. I dlatego właśnie też ten film jest swego rodzaju fenomenem. Bo za twórcami tego filmu super talent nie stoi, a pomimo tego stworzyli rzecz kultową. Tutaj warto wspomnieć też, że równie ważnym człowiekiem dla tego filmu co reżyser, czyli Avildsen, jest bez wątpienia scenarzysta, który tak naprawdę okazało się, że stworzył podstawy, pisząc ten scenariusz, do filmowego uniwersum. No, inaczej tego nie można nazwać. No bo w jaki sposób? Film dorobił się do tej pory już kilku sequeli, reboota, jeszcze chyba jakiegoś requela ostatnio i serialu, który jest paradoksalnie chyba najlepszym elementem z całego tego uniwersum. Nawet chyba lepszym od tego oryginalnego filmu. No co już naprawdę jest zjawiskiem niecodziennym. Z drugiej strony wiem, że ten serial nie byłby taki, gdyby nie oryginał, no to trzeba zawsze to oryginałowi oddać, no ale serial Cobra Kai jest czymś po prostu kosmicznym. Oczywiście zachowując tę całą konwencję lat 80. i to wszystko związane z oryginalnym filmem, ale pomimo tego ten serial niesamowicie oddaje całego ducha oryginału. Plus jeszcze coś dodatkowego, co nawet ciężko mi opisać słowami. No coś ten serial ma takiego, że świetnie się go ogląda. I jeszcze jedna rzecz, co w ogóle sprawia, że wydaje mi się to absurdalne, że ten serial aż tak dobrze działa. Sorry, że trochę czasu poświęcam temu serialowi, ale no on jest czymś niebotycznym, no jeśli chodzi o to, jaki na niego twórcy znaleźli pomysł i kogo ustawili jako głównego bohatera tego serialu. Ale o tym to musicie się przekonać sami. Ja tylko mogę wam serial Cobra Kai z całą mocą polecić, bo ja się nie zawiodłem. I prawdopodobnie każdy, kto lubi film Karate Kid, też się nie zawiedzie. Wręcz przeciwnie. Ale to, co jeszcze miałem dodać a propos tego serialu, to jedna i ostatnia rzecz. Ta właśnie, która mnie najbardziej zdumiewała z tego całego wątku, który poświęcam temu serialowi. To właśnie on tak dobrze działa, jeszcze pomimo tego, że nie ma w nim no siłą rzeczy nieżyjącego już Pata Mority w roli pomnikowego pana Miyagiego. Oryginał jest tym, czym jest, właśnie w dużej mierze dzięki niemu. I uświadomcie sobie to. Jego brak prawie że w ogóle nie wpływa na jakość tego serialu. Na to, jak on jest dobry we własnej konwencji, we własnej specyfice. No to jest coś, co powoduje u mnie po prostu opad szczeny i rozwałkę mózgu, no bo nigdy bym się nie spodziewał, że coś może powstać w świecie Karate Kida jeszcze dobrego bez Pata Mority na pokładzie. A to się właśnie dzieje z tym serialem jako motywem przewodnim. No coś niebywałego. Nawet jak teraz to mówię, to wydaje mi się to tak abstrakcyjne, że dopiero jak włączam serial Cobra Kai, to uświadamiam sobie, że to nie jest abstrakcja, tylko że to jest rzeczywistość. No coś niesamowitego, serio.
No Bill Conti, czy ja muszę go przedstawiać? Facet, który robi jedną z najlepszych ścieżek dźwiękowych w historii filmu, czyli naturalnie ścieżkę do Rockiego. Tutaj znowu dotyka go jakby palec Boży i robi muzykę, bez której też tego filmu trochę nie można było sobie wyobrazić. Szczególnie pod koniec, kiedy już mamy słynny turniej, w którym występują Daniel i Johnny. No tam to już jest istny popis. Choć już tak trochę zbliżając się do końca tego omówienia, powiem, że ja mam trochę mały problem z tą końcówką, bo wydaje mi się ona taka już strasznie pośpieszna. Sądzę, że wiecie, o co mi chodzi. Wszystko się tam dzieje bardzo szybko. Walki trwają dosłownie po pół minuty, minutę może, kwalifikacyjne. Zresztą za bardzo też nie wiem, na jakich zasadach ten turniej się odbywa. I film też się tym za bardzo nie przejmuje. Jest to chyba wpisane w konwencję. Ale faktem jest, że tam już po prostu akcja leci na łeb na szyję. No i ta ikoniczna, prawie że ostatnia scena z tym już chyba memicznym nawet ruchem na żurawia, czy inaczej mówiąc pozycją Daniela na żurawia, żurawi skok, <laughs> nie wiem jak to nawet, nie wiem, żurawi wykop, nie wiem jak to inaczej nazwać, ale w każdym razie no to jest ikoniczne i chyba rzeczywiście równie mocno memiczne. I właśnie to wszystko dzieje się w samej tej końcówce, gdzie no rzeczy dzieją się szybko. I niemalże od razu wjeżdżają napisy końcowe, bez jakiegoś takiego wielkiego owijania w bawełnę, bez upajania się tą chwilą zwycięstwa naszego głównego bohatera, pomimo tego, że rywale robili wszystko, żeby Daniel tego turnieju nie wygrał, no ale z drugiej strony było wiadomo, że raczej go wygra. Konwencja znowu się tutaj kłania i też schemat, który w tego typu produkcjach występuje, więc temu się nie można dziwić za bardzo. I chyba już ostatnim takim małym wątkiem, do którego jeszcze chcę znowu nawiązać, to jest ta gra aktorska. Bo ja sam do końca nie wiem, co myśleć przede wszystkim o występie Ralpha Macchio. Nie mogę powiedzieć, żeby on tutaj był zły, żeby to był, nie wiem, Hayden Christensen w Ataku Klonów. No aż tak źle to tutaj nie jest. Ale chyba nie jest też tak dobrze, żeby z tego bohatera lepszy młody aktor w tamtym czasie nie mógłby wycisnąć czegoś ekstra, czegoś więcej. Skłaniałbym się jednak ku tej drugiej opcji, bo tak jak już powiedziałem w początkach omówienia, no właśnie gra aktorska dwójki głównych młodych aktorów no mogłaby być lepsza. I to jest takie moje potwierdzenie tych opinii z początku omówienia. Ale tak jak to wybrzmiało z mojego omówienia, mi to akurat w tym filmie nie przeszkadza. Ja się dobrze bawię, bo ten film ma to coś, czego na przykład nie ma inny film uważany za klasykę, film kultowy, który już tutaj omawiałem swego czasu, czyli film Kruk z Brandonem Lee. Tamten film według mnie tego nie ma, ale Karate Kid jak najbardziej to coś ma. I tą puentą kończę to nagranie. Sądzę, że uda mi się jeszcze nagrać jedno wideo w tym tygodniu, także długo na następne omówienie nie będziecie czekać. To tyle, trzymajcie się, cześć!
Come on, Daniel. Come on, be strong, be strong. Come on.
You okay?
Yeah, okay.
Whoever wins the next point will be our new champion.
No point. Five. Ready? Eight.
Finish him, Johnny! It's over, Johnny! Yeah, you did it!
Russo, you okay? Can you go on?
Get him a body bag! Yeah!
All right. Feet.
Do it again, Johnny!
It's a warning for illegal contact to the knee.
Finish it, Johnny! Finish it!
Hey.
No mercy! No mercy! Play the finish, Johnny! Finish him!
Fight!
The new champion! Daniel!
You're all right, LaRusso. Thanks a lot. Hey, and Mr. Miyagi! We did it! We did it! All right! Woo! Woo!